Cześć, z tej strony Tomek. I chciałbym dzisiaj podzielić się pewnymi rozważaniami a propos mikrobrandów, natchniony nieco premierą drugiego modelu mikrobrandu Erebus, mikrobrandu Jodiego, mikrobrandu, którego jeden z zegarków już Wam pokazywałem na kanale, bo mam go ciągle w kolekcji. A jakie to są te moje przemyślenia i czego konkretnie dotyczą? Cóż, zapraszam. Na początek przepraszam, jeżeli brzmię nieco dziwnie, leczę jeszcze infekcję, która mnie nieco męczy. A akcesorium kapeluszowe, no cóż, muszę udać się do fryzjera. Erebus pokazał swój drugi zegarek, Ascent, w bardzo wielu wersjach, jeżeli dobrze pamiętam, dwunastu możliwych wybo- do wyboru kolorach tarczy. Zegarek, który z jednej strony wydaje się być o krok do przodu, jeżeli chodzi o jakość wykonania i sam pomysł na siebie względem ichniejszego pierwszego wypustu nurka, takiego wyjątkowego toolwatcha, którego zresztą mieliśmy na kanale okazję oglądać, a który gdzieś tam w czeluściach moich pudełek sobie grzecznie siedzi. A ten nowy zegarek, a ten nowy zegarek mi w pierwszym odruchu, gdy na niego spojrzałem, gdy zobaczyłem wideo z prezentacją, przypomniał Sarba trzydziestkę trójkę albo trzydziestkę piątkę od Seiko. Taki codzienny sportowy zegarek, który też po raz wtóry niczym nowatorskim się nie wyróżnia. I troszeczkę mnie to zasmuciło, bo myślałem, że kolejny wypust zegarka spod skrzydeł Jodiego podsumuje jakoś te jego doświadczenia w nieco innym kierunku niźli tylko swoiste uśrednienie zegarka do takiego najbardziej opłacalnego rozwiązania, które jest wyjątkowo fajne za takie pieniądze. Bo jest to główny temat, który podejmował sam Jody, gdy o nim opowiadał. Mówił, że w tej cenie to takie indeksy, w tej cenie to tyle lumy, w tej cenie to fajna Miyota. Czyli generalnie rzecz biorąc, głównym aspektem a, i pomysłem biznesowym nie tylko już na pierwszy, ale też i na drugi zegarek jest to, że dostajemy fajnie wykonany technicznie zegarek z całkiem przyzwoitą specyfikacją w dobrej cenie. Czyli tanio, a dobrze. Co sugeruje, że cały pomysł, który prawdopodobnie biznesowo ma najwięcej sensu, raczej nie będzie starał się dryfować w kierunku szukania jakiegoś własnego e, D N A, jakiegoś własnego sznytu, czegoś, co go będzie wyjątkowo wyróżniać. Raczej będzie to taki pomysł na dostarczanie przyzwoitych zegarków, które będą podobać się bardzo szerokiemu gronu odbiorców. To też jest pomysł niezły, aczkolwiek nakłonił mnie do takiego zastanowienia się, dlaczego nie poczułem się podekscytowany tym, co sprawiło, że poczułem, że to jest nie do końca to. Żeby na to odpowiedzieć, popatrzyłem, jak wygląda moja dzisiaj kolekcja mikrobrandów, którą bym sobie złożył, wybierając prawie że wszystkie, bo musiałem odłożyć trzy, bo nie zmieściły się nijak do pudełka, mikrobrandowe zegarki. I popatrzcie, jak to się prezentuje w takim pudełeczku.
Poza tym, co wam tutaj pokazuję, to mam jeszcze wspomnianego Erebusa, mam też w Wratisławie Conceptum, Chrono S osiemnaście, jeżeli dobrze pamiętam numer. No i mam jeszcze Aracha. Ale układając sobie to pudełko, tamte zegarki nie dopasowały mi się tutaj niejako co do koncepcji, tudzież te miejsca, te, te funkcje, te pomysły już były zajęte. Miejsca, funkcje, pomysły, czyli co mam na myśli? No cóż, co mamy w tym pudełku? Mamy tutaj mister Jonesa. Zegarek, który jest nie na serio, zegarek, który jest z dystansem, zegarek, który jest po prostu śmieszny, na luzie, troszkę może nawet dziwny. Zegarek, który gdyby nie był mister Jonesem, a miałby być innym mikrobrandem, to chyba byłby tutaj najbardziej dopasowany jakiś zegarek od studia Underdog. No, nic ze studia Underdog nie udało mi się jeszcze mieć w kolekcji, ale myślę, że mister Jones z tym pożeraczem numerków całkiem fajnie się tutaj odnajduje. Mamy tutaj Nezumi Aviera. Nezumi Aviera, czyli naprawdę fajny, codzienny zegarek sportowy z takim sznytem do wszystkiego. Explorer, trochę w nim takiego klimatu, że i za, e, od, od, odhaczy takiego codziennego bitera i, i troszeczkę z daleka wygląda jak nurek o zacięciu takim bardzo toolwatchowym. Zegarek, z którym podróżowałem ostatnio i zegarek, o którym wam już dużo mówiłem. Taki naprawdę dobry pomysł na codzienny zegarek z dodatkową funkcjonalnością G M T. Mamy tutaj nurka. Nurka, który odhacza kolejne dwie, jak gdyby boksy, tak to nazwijmy, bo jest to i zegarek do nurkowania w kolekcji taki explicit jedyny w tym podzbiorze, który wam tutaj pokazuję, ale też jest to zegarek, który nawiązuje do vintage. Ma taki klimat właśnie ta seryjka, że udaje nieco nurka vintage. I taki otóż właśnie wypełnia obszar w tym naszym pudełeczku. Następny jest, następny jest Baltic. Baltic M R zero jeden, zegarek najbardziej elegancki w swojej koncepcji, jaki posiadam. Zegarek, który jest mały, zegarek, którego całym pomysłem jest to, żeby właśnie wyglądać i być wykonanym dużo wyżej niż był wyceniony. Tak przynajmniej był on odbierany przez szeroką publiczność zegarkową, gdy była jego premiera, a zresztą później także. U mnie w kolekcji, no cóż, przyznam się wam szczerze, że nie jest to zegarek, po który sięgam jakoś wyjątkowo często, ale to wynika raczej z tego, że nie wyjątkowo często mam okazję na takie stricte eleganckie ubieranie się. Raczej to moje eleganckie ubieranie się dryfuje w kierunku takiego casualowego. I w tym miejscu myślę, że świetnie, świetnie odnajduje się najnowszy dodatek do kolekcji, czyli Farer. Wersja Worldtimerowa, która z jednej strony ma poniekąd taki dość elegancki sznyt, dość taki elegancki wymiar w sobie, ale przez tą komplikację Worldtimera i przez to, że dużo się dzieje na tarczy, ta jego elegancja nie jest taka pełna, jest stonowana i może też w zależności od tego, jak go ubierzemy w pasek, robić za fajny, codzienny, sportowy zegarek. Idziemy dalej.
Bo ostatni w pudełeczku jest Bru, Bru Metric w tytanie. Zegarek, który z kolei bierze to wszystko i przesuwa w zupełnie innym kierunku. Zegarek funkcjonalny, bo lekki i kwarcowy. Zegarek funkcjonalny do kwadratu, bo jeszcze chrono, czyli ma tą fajną komplikację, która czasami może się przydawać. A do tego jeszcze zupełnie odstaje od designu, bo jest to zegarek i zintegrowanym, o, o zintegrowanym charakterze bransolety, i też zegarek o nieokrągłym, okrągłej, może nie tarczy, bo tarcza jest okrągła, ale o nieokrągłym szkle i nieokrągłym kształcie koperty, co zasadniczo nieco go odstawia od tej reszty, którą mam okazję wam tutaj pokazywać. No i na koniec, na koniec, bo do pudełka się nie zmieścił, nie tylko z powodu swoich rozmiarów, jest też Maranez. Maranez, który jest po prostu dziwakiem. O nim wam też już opowiadałem. I to jest taki zegarek, który, na który czasami mam ochotę. Zegarek, który jest czasami po prostu potrzebny, który na pierwszy rzut oka z moją ręką wydaje się bez sensu, ale jak dać mu szansę, to całkiem to fajnie pasuje. No i taki podzbiór zegarków. No ale co to ma wszystko wspólnego z tym, z tym, o czym, od czego zacząłem, z tym nowym zegarkiem, który pokazywał Jody? No cóż, według mnie coś tam ma. A tym czymś jest to, że każdy z nich, w mojej opinii, i zresztą gdybym to rozszerzył jeszcze o Wratisławie Conceptum, Chrono, a także gdybym to rozszerzył o Aracha i go tutaj dołożył, to te dwa zegarki tak samo wpisywałyby się w pewną wspólną nutę, że tak to ujmę. Mianowicie żaden z tych zegarków nie jest oczywiście uniwersalnie zaprojektowany. Każdy z tych zegarków ma w sobie coś dziwnego. W takich przypadkach jak mister Jones i pożeracz numerków, to w ogóle nie ma o czym mówić, bo to jest zupełne pewnego rodzaju wariactwo. Podobnie z Maranezem, ale Nezumia Wiera. Zegarek bardzo utylitarny, bardzo, że tak powiem, poskładany bezprzesadnie, w taki sposób, żeby się nadawał na co dzień, z komplikacją G M T, ale z jakimś takim własnym pomysłem na tarczę. Ta malowane indeksy, ta duża wskazówka sprawiają, że jest inny niż inne. Zdecydowanie nawiązuje do pomysłu Explorerów dwójek od Rolexa w jakiś tam sposób, ale nie jest to nawiązanie bezczelne, bezpośrednie i praktycznie rzecz biorąc takie samo jak bardzo wiele innych. Następna Serica. Serica to w ogóle zegarek, który jest takim bardzo, bardzo uroczym przypadkiem mikrobrandowego nurka. Zegarek, który jest inny, ma inny bezel, inną tarczę, może się podobać albo nie, ale nie jest oczywisty. Nie jest to kolejna nawiązanie mniejsze lub większe do Submarinera lub czegoś, co było. Serikę rozpoznaje się z daleka, bo jest jakaś, ma jakiś swój pomysł na siebie. Farer?
Farer jest po prostu całkiem znowuż inny. Nie jest tani, jest tam naładowana komplikacja, która sprawia, że jego tarcza przy okazji też jest całkiem zajęta. Ta tarcza niesie ze sobą dużo. Ten zegarek też nie jest dokładnie taki sam jak inne. Jest wiele worldtimerów, też wspomniany Patek Philippe robił worldtimery nieco w podobnym klimacie, ale ten tutaj jest mocno usportowiony, jest bardzo farerowy. Ja nie kojarzę niczego innego, co byłoby do niego jakoś wyjątkowo podobne. No i Brew. Brew generalnie rzecz biorąc chyba opowiada tą samą historię jak poprzednie. Nie jest to zrzynka jeden do jeden do jeden do jeden z czegokolwiek. Żaden z tych zegarków, o których tutaj mówię, nie jest uniwersalnie mdły. Taki, żeby się podobał każdemu. I to chyba jest coś, co odnajduję najfajniejszym w tych mikrobrandach, że w tym wszystkim można poszukać tych zegarków, które przestają być bardzo oczywiste. A przez to, że to są mikrobrandy i zazwyczaj są nieco lepiej wypozycjonowane cenowo niż te duże brandy, a bardzo wiele z nich nawet jest zdecydowanie lepiej cenowo wypozycjonowanych, to łatwiej sobie pozwolić na jakiś pomysł na zegarek nieco bardziej odjechany, nietypowy, dziwny. No bo jakby co i trudno by go było sprzedać, albo nam by się nie spodobał, to, to nie są to aż takie pieniądze. Gdybym kupował coś drogiego, gdybym kupował, nie wiem, Rolexa, chociaż mnie do tego nie ciągnie, to pewnie wybrałbym jakiś spokojny model, taki, który właśnie, którego siłą jest uniwersalność, Datejust albo jakiś Explorer jedynka, coś w tym stylu. Bo byłoby to tak, ładujesz bardzo dużo pieniędzy i chcesz mieć pewność, że dostaniesz coś uniwersalnego, takiego do wszystkiego. Tylko że to, co pokazał Jody teraz, też jest takie. Absolutnie zgadzam się z tym, że będzie to prawdopodobnie świetnie wykonany zegarek i za te pieniądze, które trzeba za niego wydać, to to będzie dobra okazja. Pytanie brzmi, dla kogo? Dla nas, którzy mają już w swojej kolekcji dość dużo zegarków, taki uniwersalny, uśredniony Passat jeden dziewięć T D I niekoniecznie musi być atrakcyjny. Jeżeli czegoś takiego nie mamy, gdzie, jeżeli dopiero zaczynamy i chcielibyśmy mieć coś takiego, co jest fajnie wykonane i tak dalej, to to jako codzienny driver absolutnie się będzie nadawać. Ale przez to, że jest on w pewnym sensie, ośmielę się powiedzieć, taki właśnie nieco mdły, to mnie ta Erebusowa premiera nie urzekła. Nieco sytuację ratują te karbowane i paternowane tarcze, które wyglądają naprawdę interesująco. Ale te rzeczy może nie dokładnie takie, ale w podobnych wariacjach mamy też dostępne w innych miejscach, w innych mikrobrandach. Generalnie ostatnio gdzieś natrafiłem na bardzo podobny w ogóle zegarek, który pochodzi od Citizena, a widziałem też fajnego Orient Stara, który też bardzo podobnie wyglądał gdzieś na aukcjach sprzedażowych. Także Nie urzekła mnie generyczność drugiego projektu Jody'ego i myślałem, że będzie to troszeczkę coś innego. Tak przynajmniej się spodziewałem, że kolejny zegarek, jak zapowiadali, to będzie coś takiego naprawdę z D N A tej marki. No cóż, nie można mieć wszystkiego. Choć pewnie z perspektywy biznesowej to był dobry pomysł. Za to jestem wdzięczny i cieszę się, że tego rodzaju premiera skłoniła mnie do swoistego popatrzenia na te moje pudełeczko, gdzie trzymam mikrobrandy i złożenia z nich takiej właśnie kolekcji. Bo olśniło mnie, że w pewnym sensie na dziś mam praktycznie wszystko. I trudno mi jest sobie teraz wyobrazić, czego mógłbym jeszcze chcieć w mikrobrandowym świecie szukać, żeby tutaj jeszcze dołożyć. Nie wiem. Na szczęście zegarków do poopowiadania i bliższego spojrzenia na kanale mamy troszeczkę w zapasie, więc nie muszę się tym martwić na zapas. Nomen omen. Cóż, takie to moje przemyślenie, bo, bo tak mnie naszło i też stęskniłem się do kręcenia materiałów. Dziękuję Wam serdecznie. Cześć i do zobaczenia.